Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z rzeczy, które powinny zostać dodane do Brawla w 2021 roku. Dzisiaj przygotowałem dla was 6 takich propozycji i to zależy od was, ile propozycji będzie w kolejnym filmie. Każde 500 łapek w górę pod tym filmem to jedna propozycja więcej. Więc dawajcie mordeczki, kto może lajkuje, zróbmy tak, żeby było ich jak najwięcej. Oprócz tego też koniecznie subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, a ja mam dzisiaj wam do pokazania naprawdę grube rzeczy. Myślę, że większość z nich się wam spodoba i chcielibyście, żeby coś takiego dodali, więc koniecznie oglądajcie do końca. A jak chcecie, żebym przypiął wam serducho, to napiszcie, która z tych 6 rzeczy, co wam pokażę, podoba wam się najbardziej. Tylko najpierw je obejrzyjcie, nie, żeby wiedzieć. A ja już nie będę jakoś przedłużał specjalnie tego wstępu i myślę, że możemy przechodzić do pierwszej rzeczy. Jest to, proszę państwa, koło fortuny, dokładnie, czajcie? Patrzcie, mamy koło fortuny, tylko że to nie jest takie koło, które było w sklepie, czy które by się specjalnie jakoś kupowało, tylko oto koło fortuny byłoby specjalne wyzwanie. Normalnie takie wyzwanie jak na przykład było o skina do Rosy, jak na przykład było o skina do Dynamike'a, jak normalnie są championshipy, to takie wyzwanie byłoby i do wygrania w nim byśmy mieli los takim kołem. Zobaczcie, jakie tutaj są kozackie nagrody. Między innymi mamy darmowy karnet, od razu mówię wam, jak to by działało. Jakbyście już mieli kupiony karnet na ten sezon, to jakbyście go wydropili, to już automatycznie by się wam odblokował kolejny karnet, który będzie w kolejnym sezonie, więc naprawdę mega fajna rzecz. Następne do trafienia co by było to właśnie tutaj skin do Colta, Challenger Colt. Później byłby też pusty los i na tym pustym losie nic byście nie dostali, to naprawdę było trochę pechowe, ale no wiecie, nie zawsze się wygrywa, co nie? Następnie monety, nie wiem jaka dokładnie by to była ilość, ale pewnie dosyć spora. Później mamy tam gemy, no gemy powiem wam szczerze, że też by było bardzo fajnie trafić, też sam nie mam pojęcia, jaka by to była ilość, na pewno też będzie to solidna, aczkolwiek no jednak później mamy Mega Boxa, to już w ogóle jest coś kozackiego. I następnie mamy jakąś jedną randomową postać, której nie posiadamy. To jest chyba najlepsze, co w ogóle może być w tym boksie, no chyba że karnet, karnet albo ta nowa postać, nie? Napiszcie, co wy byście chcieli trafić z tego spina. Ja wcześniej powiedziałem, że w boksie, a to jest spin, a nie box, nieważne już, nie wracajmy do tego. Więc napiszcie w komentarzu, co wy byście najbardziej z niego chcieli dropnąć, kurczę, no naprawdę jest to trafiać, ale jest też co nie trafiać, więc tutaj by zależało wszystko i wyłącznie od farta. <laughs> No, kto by miał większego, to trafiłby jakąś lepszą nagrodę, a kto by miał troszkę bardziej pecha, no to niestety nic by z tego nawet nie wyjął, więc no to zależy, ale na pewno byłoby to bardzo ciekawe i ja bardzo bym chciał, żeby coś takiego wprowadzili. Druga rzecz też jest mega ciekawa i też już o tym w sumie kiedyś rozmawiałem, z tym, że rangi, które wam pokazywałem kiedyś, to wyglądały trochę inaczej. Teraz mamy nowy ich design. Zobaczcie, jak wiecie, w grze mamy rangi do 35, co nie? Jest ona bodajże fioletowa, z tego co pamiętam. No i później od 36 wzwyż niestety nie mamy tak już bardziej ustalonych rang, w sensie ich kolorków. Dlatego wydaje mi się, że jakby coś takiego wleciało, to byłoby to kozackie. Wiemy dobrze, że wbijać większą niż 35 rangę jest bardzo ciężko. Dlatego no to było już takie wyróżnienie, że co jedną rangę po prostu mogłaby mieć ona jakiś inny kolorek. No i tutaj idealnie by się nadał taki właśnie gradient. Ta za 36 jest, kurczę, powiem wam szczerze, taka chyba moim zdaniem najfajniejsza, taka skromna, fioletowo-różowa, bardzo fajny gradiencik. Później 37, 38 i 40 jest już tak bardzo kolorowa, 39 też jest tutaj też tak trochę bardziej skromnie zrobiona, ale bardzo ładnie oczywiście. Mi się jak najbardziej wszystkie podobają, ale chyba najbardziej właśnie ta 36 albo 39.
Wydajcie znać w komentarzu, która z tych tutaj ikonek za rangę najbardziej wam się podoba i którą rangę myślicie, że wam się kiedyś uda wbić z tych. Czy w ogóle jest szansa, żeby się dali radę, bo ja wam powiem szczerze, że najpierw to bym chciał wbić 30, <laughs> gdzie tam do 36, o czym ja tu mówię w ogóle, kurde. Pomyślcie, jak to trzeba mieć dużo pucharków. Ciekawe też, od jakich liczb one by były, co nie? No bo jednak jak 35 jest od 1250, no to 36, no właśnie, od ilu by mogła być? To jest dobre pytanie. Też możecie napisać w komentarzu. No i podsumowując, pomysł bardzo mi się podoba. No i czekam, aż w końcu coś takiego wejdzie, bo jednak są osoby, które tam wbijają więcej. Nawet jakiś typek ostatnio tam miał ponad 2000 tych na B pucharków sam, na samej B, nie? Więc naprawdę tutaj by, myślę, że był blisko tej 40. Chociaż nie wiem, jakby to było przyznawane. No i lecimy do kolejnej rzeczy. Numer 3, tutaj też mamy coś bardzo fajnego, zobaczcie. Generalnie to już jest taka bardziej luźniejsza rzecz, ale bardzo przydatna. Przykładowo chcemy z kimś sobie zagrać tutaj trójki. No i widzimy wtedy, że nasz gracz, z którym mamy grać, ma bardzo duży ping. Ping to, można powiedzieć tak w skrócie dla was, żebyście łatwo zrozumieli, jak nie wiecie, co to jest, no to im macie więcej pingu, tym będziecie mieli większe lagi w grze. Im mniej, tym jest lepiej. No i taki tutaj 155 jest tutaj, jak widzicie, zaświecony na żółto, więc jeszcze by się normalnie grało. Ale już taki 508 to już jest zaświecony na czerwono i oznacza, że ten gość miałby mega lagi. Dlatego wtedy najlepiej po prostu byłoby go wywalić z drużynki, no bo jednak <laughs> no, to jest duże osłabienie, jak gra się z ziomkiem, który ma lagi, gdyż on nie może normalnie grać i przez to byśmy pewnie przegrali gierkę. A tak to widzimy coś takiego, no i wywalamy go od razu, no i my nie musimy się bać w trakcie gry, że nasz jakiś ziomek będzie miał gorszy ping i będzie miał lagi, co nie? Tak samo byłoby u nas, tylko nie wiem, dlaczego tutaj właśnie jest pokazane wszystko u naszych kolegów, a u nas nie ma tego licznika. Tego nie wiem, dlaczego tak jest, aczkolwiek już mniejsza o to i tak wygląda to bardzo fajnie. No i generalnie co tutaj mogę powiedzieć? Z chęcią zobaczyłbym to w gierce. I numer 4 już jest mega gruby. Patrzcie na to! Nowa rzecz na mapkach by była. Byłaby to lawa. Obczajcie, jak kozacko ktoś tutaj właśnie stworzył, że jest taka tekstura tej lawy. Mega realistycznie to wygląda. W dodatku, teraz najlepsze. Jakby się wbiło do tej lawy, po niej normalnie by się dało przejść, to nie? Tylko że jakby się w nią wbiło, to od razu by się dedało. Tak ona by działała. To byłoby naprawdę mega OP, zwłaszcza dla postaci, które mogą odpychać rywali czy coś w tym stylu. Albo przykładowo, nie wiem, gadżet El Primo albo od Gale'a, co nie? I wtedy byśmy mogli pchać rywali do lawy. To by było coś naprawdę grubego. Tylko twórcy by musieli to dobrze ogarnąć, żeby nie było przez jakichś bugów czy coś, albo żeby to nie było znowu zbyt OP dla niektórych zadymiarzy. No i gdyby to ogarnęli, to kurczę, powiem wam szczerze, że na takiej lawie no kozacko by się grało, co nie? Dużo ciekawiej by się na pewno grało na showdownie. Mam nadzieję, że coś takiego twórcy rozmyślą, bo to jest coś pięknego. Jak ja bym coś takiego zobaczył w gierce, kurde, to chyba nikt by tym nie pogardził, co nie? Wtedy już serio można by było robić podłoga to lawa w Brawl Stars. <laughs> No fajnie, fajnie się prezentuje. Lecimy z piątą rzeczą i tutaj zobaczcie, co my mamy. Można by było wybierać sobie tła. Takie coś już nieraz widziałem i chciałem wam to w końcu pokazać. Jak wiecie, w Brawlu mamy zawsze dane tło i każdy gracz ma takie same. Ale co jakby wprowadzić coś takiego, że można by było za Star Points Kupować właśnie sobie jakieś tła i ustawiać sobie, jakie nam się najbardziej podoba. No bo każdy wiadomo, że wybierze sobie takie, które mu się bardziej podoba, jednemu się inne bardziej podoba i tak dalej, i tak dalej. No każdy ma inny gust po prostu, nie? No i można było sobie na przykład kupić. Jak widzicie tutaj to zimowe, ono byłoby za 200. Mi się akurat to zimowe tło mega podobało i na pewno bym je zakupił. Zresztą wszystko na razie tutaj co widzimy to jest za 200, tak samo z Golden Weeka. Tu są pokazane tylko te dwa, nie ma więcej, ale generalnie naprawdę są fajne. I taki pomysł, no nadałby się idealnie. I też byłoby więcej możliwości właśnie na wydawanie Star Pointsów. Bo ja na razie szczerze na jedyne co wydaję Star Pointsy to głównie na Megaboxy. Tam wiadomo, kupiłem też jakieś skiny, ale głównie na Megaboxy. I numer 6 mamy tutaj coś takiego, dotyczyłoby to tutaj daily dealsów, bardziej daily giftów. Codziennie jak wchodzimy do sklepu, to wiadomo, że w sklepie mamy jedną darmową rzecz, jest to taka dosyć bardzo skromna rzecz, nie ma co ukrywać. Co najwyżej to dostaniemy tam Brawlboxa i to jest mega dobra rzecz. A tak poza tym to już są no, albo jakieś monety, albo jakieś punkty ulepszenia do zadymiarzy i to jest trochę słabe. No i okej, ja to rozumiem, wiadomo, daily nie może być jakieś mega dobre takie, nie? Żebyśmy nie dostawali tam jakichś mega fajnych nagród, ale od czasu do czasu, tak chociaż raz na tydzień, żeby twórcy nam rzucili takiego big boxa, jak jest to tutaj pokazane, na pewno by <laughs> korona z głowy im nie spadła przez to, a dla graczy byłoby to dużo przyjemniejsze i z dużą chęcią by też codziennie wchodzili obczajać ten sklep, czy nie czeka tam na nich big box, no bo z big boxa już fajnie idzie otworzyć coś i coś fajnego trafić. Wiadomo, z Brawlboxa też, ale i tak każdy jakby miał do wyboru big boxa, a Brawlboxa, no to wziąłby big boxa, co nie? Więc kurczę, no takie coś by było też spoczko, żeby troszkę ulepszyć ten sklepik. No moim zdaniem tutaj bomba i też jestem jak najbardziej za tym. No więc co, mordeczki, dajcie znać w komentarzu, który z tych pomysłów podobał wam się najbardziej. Jak chcecie więcej takich odcineczków, to zostawcie tutaj łapę w górę i subika na moim kanale. Ja bardzo lubię nagrywać też tego typu filmy, więc no to zależy w sumie od was, czy wy to też lubicie, żeby po prostu dwie osoby miały z tego przyjemność, to nie? I ja i wy. Czajcie, o co chodzi, wbijajcie moje wszystkie social media, na Instagrama, na Facebooka, na Snapchata, na Discorda, polecam też wspierać mój kanał. Do wszystkiego linki podane są w opisie, a ja będę się, mordeczki, z wami żegnał, widzimy się w następnych materiałach. Siemanko wszystkim, cześć!